Ty tak smutno wyglądasz.
No bo zdenerwowany jestem, no.
Witamy.
Witamy!
Witamy was bardzo serdecznie. Tak, ja jestem Jake.
A ja jestem Pete i jestem tak zdenerwowany tylko dlatego, że nasz pierwszy filmik, który przed chwilą robiliśmy, nie wypalił.
Ja go poprawię. Nasz pięćdziesiąty filmik, który robiliśmy z kolei, y, okazał się bardzo słaby, y, ponieważ mieliśmy fajne bardzo wstawki na początek i na koniec, które ja samoręcznie zrobiłem. Wrzucę je może potem na Facebooka.
Tak, on to oczywiście samoręcznie zrobił.
Y,
On tutaj robi wszystko na tym kanale, no oczywiście.
tak, tak. Ja się, ja się poświęcam dla tego kanału.
Tak.
I... Ym,
A ja w ogóle.
tak, nie, nie martw się, ty masz komputer lepszy. I yy, w ten, w ten sposób mieliśmy naprawdę, naprawdę fajny filmik taki, w miarę krótki, w miarę ten, ale yy, jako iż robiłem wszystko na urządzeniu Apple, te wstawki, to żeby obejrzeć ten film, musielibyście przegrać jeszcze program, co nie miałoby żadnego sensu.
Tak, ym, jeżeli chcecie mieć lepszą jakość swojej, jeżeli chcecie mieć lepszą jakość tego filmu, możecie sobie ściągnąć All Playera. Ja nie gwarantuję.
W ogóle jeżeli chcecie, żebyśmy wszystko robili z takimi wstawkami i jesteście w stanie y, pobrać program, to naprawdę wiele dla nas zrobicie.
Tak, musicie ściągnąć All Player, musicie, jeżeli chcecie oglądać filmy ze wstawkami, które też będziemy zamieszczać, musicie ściągnąć sobie Real Playera,
Jesteście prawdziwymi fanami. Jesteście genialni, uwielbiamy was.
Real Playera i QuickTime'a. Zapamiętajcie, Real Player, QuickTime.
Może damy swoją drogą, jeśli ogląda to ktoś, kto y, pracuje w Apple, to my bądź co bądź y, reklamujemy was cudowny program.
Ja
To, yy,
O, audycja nie zawiera lokowań produktu, tak, tylko chcę zauważyć.
to chcesz im polecić ten program, czy nie chcesz?
Ale audycja nie zawiera lokowania produktu, polecam ten program, ale audycja nie zawiera!
Anzpl! Jak on to mówi? An, an, anzpl.
Poczekaj chwilę.
Pięknie. Boże. Tak mnie ciągnęło, żeby poprawić ekran.
No ale weź!
Teraz, teraz, teraz wszystko zasłaniasz, wszystko zasłaniasz, wszystko zasłaniasz.
Klękaj! Klękaj! Klękaj tu, klękaj.
Czemu?
Klękaj, bo zrobiłem to. No klękaj! No dobra. Ej, weź mnie jakoś też obraź, bo tu się nudno robi, jak mnie nie obrażasz.
Piotrek.
O, kurde!
<laughs> Ej, to jest świetne, jakie my tutaj...
Dobrze, y, więc y, szybko opiszę, na czym będzie wszystko polegało, co będziemy robić na tym przezabawnym, przefajnym y, vlogu, y, wywiadzie. Co jeszcze tutaj będziemy wciskać?
Kity.
Ki... Nie. To nie w naszym stylu.
Będziemy robić wszystko, żebyście naprawdę mieli się z czego pośmiać. Yy, tak, myślę, że filmiki będą się pojawiały co tydzień, jeżeli nie będzie problemów.
Tak. No, może w weekendy, tak myślę.
No, też mi się tak wydaje.
W każdym wypadku to jest bardzo taki omawialny, omawialny, istnieje słowo omawialny. Omawialny film, w którym będziemy omawialnie omawiać. To powinno być omawialne, nie?
Oba będziemy...
Będziemy mówić, mówić my do was y, o tym, y, czym się będzie nasze y, studio zajmowało.
Będziemy... Tak.
Tak więc mamy...
Jak ty siedzisz w stosunku do widza?
Przepraszam, przepraszam widzu.
Dobrze.
Y, będziemy y, w naszych y, filmach? Filmikach?
W filmach.
Filmach? Ro, y, pokaz... omawiać różne tematy w zabawny sposób, jeśli wam to odpowiada.
Tak, właśnie. Dokładnie tak.
I będziemy y, prosić was, już was z miejsca prosimy, abyście wrzucali różne komentarze, lajkowali nasze filmy. Y, my mamy konta na Facebooku i na YouTubie i na Gmailu, chociaż Gmail to jest prawie to samo co YouTube, bo to jest jedno konto.
Tak, ostatnio. No.
W każdym wypadku, y, jak to działa? Y, na Facebooku lub na YouTubie y, możecie skomentować nasz film.
Ja przepraszam, że ten film się robi taki nudny, ale po prostu...
On nie jest nudny! On nie jest nudny!
On jest nudny!
Póki ja tu jestem, on nie jest nudny!
On jest nudny! Jest!
Nie!
Jest! I tego nie wytnę!
Nie! On nie jest nudny!
Nie wytnę tego!
Wiem, że tego nie wytniesz!
Skąd? On czyta w moich myślach!
W każdym wypadku um, wy komentujecie, co my mamy robić w następnym filmie. I my robimy to w następnym filmie. Ale to mają być albo temat możecie...
Przepraszam, ale on mnie tak denerwował, że po prostu już... No, no nie!
Przepraszam, że mnie tak denerwowało po prostu.
Y, Jeśli chcecie, możecie wziąć udział w wywiadzie z nami.
Jeszcze mi kaloryfer rozwalił.
To będzie na pewno bardzo zabawne. Y, Napiszcie po prostu na nasz e-mail.
Przepraszam.
Y, E-mail Jake Pete Official chyba. W każdym wypadku wszystkie linki, jakie o, o programach albo filmach, o których filmach albo stronach, o których mówiliśmy.
Tak? O!
Okej. Okay. Wszystkie linki o programach albo filmach będą w opisie, więc zajrzyjcie tam.
Moja!
I bardzo się ucieszymy, jeśli polubicie nasz.